Cześć, witajcie. Wreszcie dotarł do mnie po 4 miesiącach nowy sprzęt. Stary Rebuild i DeWalt poszedł do nowych właścicieli, więc mam nadzieję, że będą zadowoleni. Zrobimy taki krótki unboxing, zobaczymy, jak to jest seryjnie, czy to fabrycznie poustawiane. No i dzisiaj tylko tak krótko, że tak powiem, a w przyszłości będziecie widzieć, jak ta maszyna pracuje. Nie ma tego na YouTubie, więc dlatego nagrywam, szukałem sam tej maszyny, jak wygląda, jak się składają stoły i w ogóle, w ogóle. I no niestety nie uświadczysz tego, więc dlatego to robię. Może ktoś, czyli jakiś potencjalny kupiec będzie tym zainteresowany, więc ja tu puszczam sobie muzyczkę, a wy oglądajcie. Widzimy się na podsumowaniu.
Dobra, słuchajcie, wziąłem kamerę do ręki, żebyście lepiej widzieli. Sprzęt złożony wygląda następująco. Tu jest dokładnie model, jakby kogoś tam interesowało. To jest z fabryki, czekajcie, tu nie będzie widać. W każdym razie jest to Robland. No, co mogę o nim powiedzieć? Widzieliście, że no, zajęło mi troszeczkę to zmontowanie, ale tylko dlatego, ponieważ nie było instrukcji. Więc no, widocznie myślą, że to strugarka jest dla ludzi inteligentnych, nie? Co prawda nie było to trudne do złożenia, ale No ale trzeba było troszeczkę pomyśleć. Popatrzcie sami. Nie wiem, chyba od razu myślą, że będziecie serwisantami. To jest cały komplet kluczy, który dostajecie. Jeszcze gdzieś tam są jakieś małe imbusy. Więc no nie wiem, to chyba do pełnej regulacji, choć powiem wam, że przy sprawdzaniu maszyny, jej ustawień fabrycznych naprawdę jest nieźle, nie? Sorry za tą latającą kamerę. Ten gimbal coś szwankuje. Już wam pokazuję. Przykładnica. Przykładnica jest montowana do takiej belki. Tu jest powiedzmy jakby blokada w przyłożeniu. No nie ma nic prześwitu. Jest powiedzmy idealnie. I tak samo na końcu. Więc jeśli chodzi o samą przykładnicę, no jest super zrobiona. Jest to kawał aluminium. No jak to zwykle bywa, no przykładnica w strugarce jest regulowana pod kątem. Tu też jest 45 stopni. Wszystkie powiedzmy kąty tutaj na tej przykładnicy możecie sobie korygować, jeśli byłoby coś nie tak. Tutaj jest otwór do korygowania właśnie tych 45 stopni. Bardzo prosto się to ustawia. Musimy poluzować tą śrubę. Wajcha. Wezmę prawą ręką. I składacie sobie pod kątem 45 stopni. O. Czekajcie. O. I to jest kąt 45 stopni. Sprawdzałem, teraz nie mam przy sobie przyrządu do sprawdzenia, ale na pewno jest. Co dalej? No i wracamy, wiadomo. To musimy poluzować ten. To powiedzmy mocowanie. Jedną ręką to tak troszkę ciężko, ale dociągamy, blokujemy śrubą.
Przykładamy. No jest idealnie. Tu oczywiście jest osłona wałka, która jest regulowana, jest z aluminium. Góra, dół tym pokrętłem. Co więcej chciałem Wam pokazać. Bardzo fajną rzeczą, którą Robland dostarcza, powiedzmy, razem ze strugarką, to jest wiadomo, ta strugarka jest z wałem spiralnym, jest taki oto klucz. Taki oto klucz. To już jest klucz dynamometryczny po to, aby sobie z taką samą siłą przykręcić powiedzmy ostrze. Już odkręcone. I słuchajcie. I już jest, czyli jest to ta właśnie właściwa siła. Co dalej? Zapnę za chwilę kamerę na statyw. Pokażę Wam, jak wygląda przezbrojenie tej maszyny. Tutaj mamy dwa stoły, czyli podawczy i odbiorczy. Oba są regulowane. Regulacja jest płynna, czyli... I czekajcie, będzie tu widać. Będzie. Luzujemy tą wajchę. No i tutaj regulujemy góra, dół. To jest śruba kontrująca. Wtedy są blaty równo. Wepnę kamerę w statyw i tak jak powiedziałem, pokażę Wam, jak wygląda przezbrojenie jej na grubościówkę. Niestety, aby ją przezbroić, musimy ściągnąć przykładnicę. To jest ten minus właśnie, gdyż stoły nie składają się w tą samą miejsce, znaczy w tą samą stronę, co jest no, całe sterowanie, powiedzmy, strugarką. Tego nie musimy ściągać, wystarczy, że maksymalnie przesuniemy w prawo. Po prawej i po lewej stronie są dwie wajchy. Luzujemy, obracamy.
Z drugiej strony tak samo. Luzujemy, obracamy. Stoły są żeliwne. Z naprawdę konkretnym żebrowaniem. Za chwilę Wam je pokażę. Osłona. No i można działać. Regulacja wygląda tak. Tutaj jest napęd wałków. Tutaj nie jest pokrętło, no, bez podziałki, że tak powiem, bez zegara. Tutaj jest blokada za nim. Czekajcie, pokażę Wam. Tutaj jest blokada. Luzujemy. Tutaj jest blokada. Luzujemy. Bardzo płynnie chodzi. Aby z powrotem przezbroić na strugarkę, tutaj musi być poziom 15. Czyli 15 cm. Tu jest blokada, tak jak mówiłem, blokujemy. No i coś więcej. Z wszystkich stron, znaczy z wszystkich, z trzech stron jest stop awaryjny. Tutaj jak macie właśnie, że użebrowanie naprawdę jest kawał żelastwa. No waga 240 kg, no taką popierdółkę malutką. No to troszeczkę waży. Dobra. Z powrotem wracamy na statyw. Przezbroimy ją na strugarkę. Blokada. Stół zablokowany. Z tej strony również. Stół zablokowany. Przykładnica.
Blokujemy. Tutaj również z tej strony śrubą. No i mamy przygotowaną maszynę do pracy. Ogólnie sama strugarka chodzi bardzo cicho. Pokażę Wam, tylko wyłączam stopy. No tak jak powiedzmy <laughs> no, przystało na wał spiralny, czyli chodzi bardzo cicho. Co więcej, głośniej chodzi mój odciąg, nie? Niż sama strugarka. No co, może coś przestrugamy?
Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale... No to już nie ma co gadać, kąty są idealne, więc jest idealnie. No cóż, gdyby się coś działo, będę was informował. No tak jak mówię, jest to Robland, najniższa półka, z tego co się tam orientowałem. Najniższa półka z wałkiem spiralnym. No i tyle, mam nadzieję, że będę zadowolony. Trzymajcie się, do zobaczenia. Dużo z was pyta, jak struga, więc tak. Dla mnie bomba.